Wspominaliśmy na samym początku o meczu, czy analizowaliśmy spotkanie Legii Warszawa z Cracovią i ten mecz, tak jak był pełen emocji, aż 4 bramki, tak również i sędziowskiej kontrowersji w nim nie brakowało. Opowiedz nam proszę o niej.
Dokładnie, w spotkaniu bardzo wiele się działo i skrzyło między zawodnikami. Trzeba już na początku przyznać, że sędzia Piotr Lasek bardzo dobrze sobie poradził z tymi zawodami, bo były naprawdę wymagające. Myślę, że pierwszy rzut karny nie ma co omawiać, bo faul był ewidentny, no ale tutaj druga kontrowersja właśnie wyświetlona, potencjalny rzut karny dla Legii Warszawa. Sędzia biegnie do monitora patrzeć potencjalną rękę za nienaturalne ułożenie ręki, jak najbardziej za to jest przewinieniem, no ale wyczaili, że tak powiem kolokwialnie sędziowie, że chwilę przedtem Ribeiro popełnia faul na defensorze Cracovii i tu widać tą stopklatkę. Tutaj Ribeiro łapie swojego zawodnika za szyję, ściąga go w dół, a więc oceniamy kolejność zdarzeń. Najpierw faul na piłkarzu Cracovii, później zagranie piłki ręką, dlatego finalnie waru nie było. Fajnie też to sędzia Lasek przedstawił kibicom, więc myślę, że dla każdego było to jasne i klarowne. No i myślę, że możemy przejść od razu do drugiego meczu, który też omawialiście przed chwilą, Stal Mielec Raków Częstochowa, bo tam też działo się dużo i pierwsza sytuacja i tak właściwie moim zdaniem bardzo duża kontrowersja. Z boiska sędzia Stefański ocenia to jako grać dalej, mimo że widzimy tu jakieś delikatne pchnięcie. Mak przejmuje piłkę, podaje do Hinokio, który no pięknym strzałem sprzed pola karnego zdobywa bramkę. No i trwa radość w Mielcu, no ale po chwili wkraczają sędziowie VAR z Szymonem Marciniakiem na czele, wołają sędziego Stefańskiego, który po obejrzeniu powtórek odwołuje tą bramkę, uznając, że jest to faul. No i tutaj jest taki troszeczkę, mam zagwozdkę z tą sytuacją, bo z boiska tak naprawdę każdy sędzia powinien to odgwizdać, bo to jest tak zwany bezpieczny gwizdek. Widzimy drobne pchnięcie, zawodnik, który ma piłkę, się przewraca, po prostu chce wymusić faul, no i dziękuję po temacie. No sędzia dał grać dalej i zastanawiam się nad tym, czy ta sytuacja jest czarno-biała na to, żeby interweniował VAR, no bo pchnięcie jest naprawdę minimalne, to nie jest duża siła, w środku pola pewnie mało kto by to odgwizdał. Summa summarum chyba dobrze ten gol nie został uznany, bo no zostałoby po tym dużo dyskusji na pewno, gdyby po takim czymś padła bramka, no ale taki jest trochę kamyczek, albo może raczej do rozwagi, czy VAR powinien tu interweniować.
Zdaniem Łukasza, dobrze, że tak się stało, a ty jak to traktujesz, analizujesz, bo wiem, że gdzieś też ciebie zatrząsło, kiedy zobaczyłeś, no jednak piękną bramkę Koki Hinokio, pierwszy gol w Ekstraklasie. Chciało się, ażeby ten chłopak jeszcze ten uśmiech utrzymał na twarzy chwilę, no ale przyszedł sędzia Stefański, no i niestety musiał tutaj poprawić to, co się wydarzyło na boisku.
Ja mam tylko jedno zastrzeżenie do tej akcji, a mianowicie to, że Marcin Stefański był kapitalnie ustawiony na wprost, około 14 metrów i puścił ten faul. Nie widział tego faulu, dopiero VAR to musiał zweryfikować. Teraz sobie załóżmy, że nie ma VAR-u i mamy straconą bramkę dla Rakowa. To pokazuje, że sędziowie w tej kolejce niektórzy naprawdę mylili się bardzo grubo, bo kolejny to jest rzut karny chyba z Lechii Gdańsk Sobiecha, który nadepnął na minę przeciwpiechotną w polu karnym. To pokazuje, że czasami zamiast żółtej kartki za symulowanie, VAR sprawdza sytuację, której tak naprawdę nie powinien sprawdzać, a sędzia, który stoi 5 metrów, widzi to na swoje oczy i dyktuje rzut karny. A więc no, w tej kolejce sędziowie moim zdaniem nie popisali się.
No to jeszcze jest jeden mecz, o którym porozmawiamy i za chwilę my też będziemy o nim dyskutować. To spotkanie Stali Mielec, przepraszam, to spotkanie Wisły Płock oczywiście z Lechem Poznań. Jak tam oceniasz decyzję sędziego?
Tak, no i tutaj tak naprawdę jedna kontrowersja bardzo duża, czerwona kartka dla Jakuba Rzeźniczaka. Co ciekawe, jest to jego pierwsza bezpośrednia czerwona kartka w życiu. Nie spodziewałem się, bo trochę twardo gra zawodnik jednak. No i sytuacja, czy to jest bezpośrednia czerwona kartka? Z jednej strony mamy dynamikę bardzo dużą, wyprostowaną nogę, no i zdecydowanie spóźniony faul, bo nawet tu na stopklatce już nie bardzo widać piłki, ale z drugiej strony nie jest to tak zwane, jak często sędziowie określają to, soczyste trafienie, czyli nie idzie cała stopa w łydkę, a jedynie jest takie skrobnięcie kawałkiem buta tak naprawdę. I z jednej strony, okej, oczekujemy tutaj czerwonej kartki, bo chcemy chronić bezpieczeństwo zawodników, ale z drugiej strony troszeczkę jest niekonsekwencji, bo podobny faul zresztą był tydzień temu Górnik Lechia Gdańsk, gdzie Zwoliński mimo wideoweryfikacji otrzymał nadal żółtą kartkę za to, więc tutaj do rozważenia, czy ta czerwona kartka jest na pewno decyzją ok. Moim zdaniem broni się jak najbardziej, no bo summa summarum chcemy bronić zdrowia zawodników, a w ten sposób właśnie prewencyjnie tego robimy.